Niejaki Oleksandr Zinczenko, były zastępca szefa ukraińskiego IPN-u, porównał Nawrockiego do Hitlera. Czy można być bardziej bezczelnym niż ten Zinczenko? Oczywiście powinien dostać dożywotni zakaz wjazdu do Polski, jeżeli kiedykolwiek by mu przyszła ochota na to, żeby do nas wjechać. Koniec pieszczot z chamami z Ukrainy, którzy poniżają Polaków i obrażają naszą godność. Ktoś się może zrzymać na te moje słowa, że są za twarde, ale to są słowa, które powinny implikować postawy. A więc Zinczenko porównuje Nawrockiego do Hitlera, ale nie zrobi tego, bo nie ma takiej odwagi, żeby powiedzieć, ile związków z Hitlerem miał zawszawiony homoseksualista Stepan Bandera. Ile związków z Hitlerem. Ile związków z Hitlerem miał Szuchewycz. Ile związków z Hitlerem miał Kłym Sawur. Czy ile związków z Hitlerem miał Petro Oliwnik, pseudonim Enej, morderca Polaków z Wołynia. O tym jakoś się nie zająknie ten Zinczenko, bo wie dobrze, co spotkałoby go ze strony banderowskiej Siczy.